Czy wolumetria usunie drugi podbródek? Wolumetria twarzy jest doskonałym zabiegiem do przywracania objętości i poprawy konturów, ale nie jest bezpośrednim rozwiązaniem na drugi podbródek. Zabieg ten polega głównie na odbudowie utraconej objętości w okolicach policzków, skroni czy dolnej części twarzy, natomiast nie usuwa nagromadzonej tkanki tłuszczowej w rejonie podbródka. Jednak w niektórych przypadkach odpowiednio wykonana wolumetria może optycznie poprawić wygląd tej okolicy. Jeśli problem drugiego podbródka wynika z utraty jędrności i opadania tkanek, modelowanie konturu żuchwy oraz uniesienie policzków może stworzyć efekt subtelnego liftingu. Dzięki temu linia żuchwy staje się bardziej wyrazista, a podbródek mniej widoczny. Warto jednak pamiętać, że jeśli drugi podbródek jest spowodowany nagromadzeniem tkanki tłuszczowej, skuteczniejszym rozwiązaniem mogą być inne zabiegi, takie jak radiofrekwencja mikroigłowa czy ultradźwięki. W niektórych przypadkach dobre efekty daje również połączenie wolumetrii z botoksem, który może pomóc w wysmukleniu linii żuchwy i poprawie napięcia skóry. Podsumowując, wolumetria nie usuwa drugiego podbródka, ale może poprawić kontur dolnej części twarzy i optycznie zmniejszyć jego widoczność. Aby uzyskać najlepszy efekt, warto skonsultować się z lekarzem, który dobierze odpowiednie połączenie zabiegów dostosowanych do indywidualnych potrzeb pacjenta.